Cześć kochani, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na haul zakupowy. Ostatnio były wyprzedaże, zrobiłam jakieś tam zakupy, dawno w ogóle nie pokazywałam Wam takich normalnych rzeczy, które kupiłam w sieciówkach, więc postanowiłam, że dzisiaj dla Was taki filmik nagram. Niedawno pojawił się haul zimowy z samymi swetrami, więc koniecznie Was zapraszam do tego filmu. Tutaj pojawi Wam się link do tego filmu. No i co, mam nadzieję, że odcinek Wam się spodoba. Koniecznie zostawcie łapeczki w górze i wpadajcie również do moje wszystkie media społecznościowe, które macie napisane na dole w opisie. Ja już przechodzę do pokazywania Wam tego, co ostatnio kupiłam. Zaczniemy dzisiaj od butów i są to buty Nike. One są takie, to jest ten typ zimowy, nie pamiętam jaki jest to model, ale takie, o zobaczcie, one są takie miodowe, bardzo mi się one podobają, zakupione są w Sneakersie, dostałam je od taty i one kosztowały trzysta dwadzieścia złotych, mogliście je widzieć już we vlogmasie i naprawdę są ciepłe, nie mają jakiegoś tam wielkiego ocieplenia, nie mają w ogóle żadnego kożuszka, ale ostatnio u nas było minus siedem stopnia i nie było mi w ogóle zimno w stopę, więc to jest na pewno zaleta tych butów, że są ciepłe, a nie mają jakiegoś takiego większego ocieplenia. Jak już jesteśmy przy firmie Nike, to pokażę Wam bluzę, którą również Wam już pokazywałam w jednym z filmów. Jest to bluza Nike, to jest taka zwykła granatowa bluza z kapturem. Ja ją dostałam na święta, ale stwierdziłam, że skoro to jest haul, to pokażę Wam właśnie te rzeczy, które niedawno również dostałam. Jest, nie wiem ile ona kosztowała, ale była ona zamówiona przez internet, więc tak się ona prezentuje i jest ona w rozmiarze, z tego co kojarzę, M. Tak, M K. Miałam ją ostatnio i jest naprawdę mega do szkoły, więc super. Chciałam Was przeprosić za jakieś hałasy, jeśli słyszycie podczas filmu, ale sąsiedzi z góry coś tam robią i mam nadzieję, że tego nie będzie słychać, a jeśli będzie słychać, to przepraszam Was za to. Kolejna rzecz jest to bluza, o której już dawno marzyłam. Jest to bluza Adidasa z takimi trzema paskami. Moja wymarzona bluza miała jeszcze to logo z tyłu, takie większe, ale niestety chyba już takich nie ma, bo to było już dawno. Jest ona w rozmiarze trzydzieści cztery trzydzieści sześć X S S i ona kosztowała sto pięćdziesiąt osiem złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, przeceniona z trzystu siedemdziesięciu, nie, trzystu dwudziestu i później na dwieście siedemdziesiąt dziewięć, więc naprawdę spoko cena. Też ją chyba, chyba w jakimś filmie pokazywałam, ale przedtem również wiele osób nie obejrzała tamtego filmu, więc postanowiłam, że jak jest haul, nagram Wam haul, to pokażę wszystko to, co kupiłam ostatnio. W ogóle w tym haulu pojawi się dość dużo rzeczy w kolorze zielonym i przykładem na to jest szal, który ostatnio kupiłam, wczoraj tak w zasadzie. Jest to szal taki mięciutki z New Looka, nie wiem czy to widzicie, jego Strukturę, on jest taki miękki, że to jest po prostu sztosik. Yy, kupiłam go na przecenie za, już Wam mówię, piętnaście chyba złotych, tak. piętnaście złotych przeceniony z siedemdziesięciu dziewięciu dziewięćdziesięciu dziewięciu. O, zobaczcie. Więc naprawdę jestem w szoku, że za piętnaście złotych udało mi się taki superowy szal kupić. Zobaczcie, mi się wydaje, że pasuje do mnie. Dajcie znać w komentarzu, czy Wam się podoba. I jak już jesteśmy przy kolorze zielonym, to Wam od razu dwie kolejne rzeczy pokażę. Są to swetry. Pierwszy z nich jest on z New Yorkera. O, taki. Zobaczcie, bardzo mi się on podoba, ten kolor mi się strasznie podoba. Jest on w rozmiarze M. O, taki. Ma bardzo fajne rękawy. Wielu osobom mogą się one nie spodobać, ponieważ są takie szerokie i nie da się tego swetra później tak podwinąć, żeby zostały te rękawy, tylko od razu się opuszczają. Mi to akurat nie przeszkadza, bo zbyt często nie podwijam rękawy, bo zawsze mi jest zimno. Ten golf tutaj nie jest zbyt długi, nie sięga on dotąd, tylko dotąd gdzieś, więc fajnie to wygląda. On był chyba również na przecenie i kosztował czterdzieści złotych? Chyba czterdzieści złotych. Yy, przeceniony z osiemdziesięciu, nie pamiętam właśnie już za bardzo. Taki możecie sobie znaleźć sweterek w New Yorkerze, a jak jesteśmy jeszcze przy zielonych swetrach, to pokażę Wam sweter ze Stradivariusa. W sumie to dwa swetry, ponieważ kupiłam dwa, tylko że w innym kolorze. Jeden z nich, właśnie ten zielony, jest taki. Dużo osób pytało się mnie na TikToku, na TikToku, na TikToku, skąd ten sweter mam, więc jest on ze Stradivariusa. Jest to rozmiar S i on jest taki ogromniasty, zobaczcie. Tutaj mamy takie szerokie rękawy, ściągacz i mamy golfik, więc naprawdę to jest spoko rzecz. Bardzo mi się on podoba i on kosztował osiemdziesiąt złotych i ten nie był na przecenie, bo go kupiłam przed świętami. A ostatnio będąc w Stradivariusie zauważyłam, że jest ten sweter tylko że w innym kolorze, takim brzoskwiniowym. Niestety nie było w mniejszym rozmiarze, był tylko M. Jest troszkę większy od tamtego, ale to aż tak bardzo mi nie przeszkadza. On się tak prezentuje, również bardzo mi się ten kolor podoba i ja go kupiłam za trzydzieści dziewięć złotych, więc naprawdę bardzo się cieszę, że udało mi się upolować taki sweter. On jest naprawdę super jakościowo, taki gruby yy, i naprawdę każdemu mogę go polecić. No, osoby, które nie lubią golf, no nie będą mogły sobie takiego sweterka kupić, ponieważ on, ten golf jest naprawdę taki dotąd, tutaj tak szyja jest w nim, więc no jeśli nie lubicie golfów, no to ten sweter nie jest stworzony dla Was, ale ja osobiście lubię, nie przeszkadza mi to, jest przynajmniej w takim swetrze ciepło, więc ja taki sweterek mogę mieć. Kolejny sweterek jest to taki, już mam go w sumie od dawna, ale od tamtego czasu nie nagrywałam zwykłego haulu. Jest on z Bershki, bardzo mi się podoba ten kolor taki musztardowy, on jest taki troszkę krótszy i jest idealny do mojej spódniczki, którą za chwilę w sumie Wam pokażę. On ma takie włoski, rękaw jest dość szeroki, ale Nie aż tak jak tamte poprzednie. Yy, nie pamiętam, chyba on osiemdziesiąt złotych ten sweter kosztował. Nie jest taki gruby jak tamten poprzedni, więc dla osób, które nie lubią grubych swetrów, to ten sweter jest idealny. Nie ma golfika, jest takie zwykłe wykończenie, więc to na pewno to wykończenie dla każdej osoby będzie spoczko i ładnie po prostu wygląda do buzi. W kolorze tym samym właśnie mam tą musztardową taką spódniczkę. Jest ona również z Bershki. Nie pamiętam niestety, ile ona kosztowała, ale pewnie też z osiemdziesiąt złotych albo siedemdziesiąt. Niestety nie pamiętam. I ta właśnie spódniczka jest zapinana o tak. Zobaczcie, że można ją całą rozpiąć. Tutaj mamy szlufki, yy, kieszonki, ja ich nigdy nie używam. No i tak się ona prezentuje, bardzo nią, ją lubię. Yy, I nie powiedziałam Wam, w jakim rozmiarze jest w sumie ta, ten sweter. Jest w rozmiarze M. Aha, nie powiedziałam Wam jeszcze spódniczka w jakim rozmiarze, więc spódniczka jest w rozmiarze większym, ponieważ normalnie jakbym wzięła M-kę, to ta spódniczka by była jakaś taka krótka, że nie wiem, bo L-ka, bo wzięłam L-kę i L-ka jest nawet dość krótka, a jakbym wzięła M-kę albo S-kę, to już w ogóle, więc yy, L-kę musiałam wziąć, żeby była taka dłuższa, żebym mogła po prostu nosić ją do szkoły. Ja mam dość szerokie biodra i akurat mogę sobie pozwolić na jakiś większy rozmiar, ponieważ mi to nie spada z tych bioder, ale osoby, które mają, nie mają po prostu takich szerokich bioder, tylko takie węższe, no pewnie by nie mogły na coś, coś takiego sobie pozwolić, a y, mi się ta spódniczka utrzymuje, nie spada mi, więc o, ale świeci teraz słońce, zmieniło się światło, więc przepraszam Was za to. Dalej mam taką bluzeczkę, również w kolorystyce tamtych poprzednich ubrań. Jest ona z Zary. Jest ona taka bardziej dopasowana, ale jest luźniejsza, ponieważ wzięłam ją w takim większym rozmiarze. Jest ona z rękawem trzy czwarte. Takie paseczki, takie stonowane kolory, spodobała mi się, więc ją wzięłam. Ona kosztowała y, chyba czterdzieści złotych albo trzydzieści, nie pamiętam właśnie za bardzo. Kupiłam ją przed świętami, więc nie wiem, czy jeszcze ją znajdziecie. Teraz pokażę Wam takie bardziej ubrania y, eleganckie. Z racji tego, że zbliża się okres egzaminów i tak dalej, to mama kupiła mi dwie takie koszule wizytowe, spódniczkę i sweterek. Jedna z koszul jest taka, taka to jest y, biała, ona ma takie cieniutkie niebieskie paseczki i mamy tutaj takie czerwone serduszka, nie wiem, czy widzicie to jako serduszka, czy jako y, kropeczki, ale mam nadzieję, że jako serduszka. Y, ona jest dość spoko wykonana, kosztowała ona sześćdziesiąt złotych w H and M-ie. Mama mi ją wzięła w rozmiarze czterdzieści, ponieważ ona była slim i po prostu biust mi się w niej nie mieścił, więc tak to się prezentuje. Rękawy są ok, więc nie jest jakaś za duża, a ja wolę też luźniejsze takie koszule, żeby jak wsadzę sobie do spódniczki do środka całą tą koszulę, to żeby tak fajnie to tak wystawało z niej. A druga koszula jest ona taka, o, Taka granatowa, jest ona w takie białe jakby jasno-niebieskie, białe kropeczki. Trudno to określić, bo w sumie tak się to odbija, że wygląda jak jasno-niebieski, a może są one białe, nie wiem. Ona jest, chyba już była raz wyprana i jest bardziej miękka po wypraniu, bo tą koszulę miałam na wigilii klasowej i ta koszula była w rozmiarze czterdzieści dwa. Była większa po prostu, ale nie było innej, a mamie się spodobała ta koszula i idealnie pasowała do spódniczki, którą Wam za chwilę pokażę. Ona jest takiej długości zwykłej, również rękawy są ok, więc spoko to wygląda i no taka elegancka jest, podoba mi się i w tej samej cenie była co ta poprzednia koszula. Zanim przejdę do spódniczki, to pokażę Wam jeszcze sweterek, który również zakupiony był w H and M-ie. To jest w rozmiarze L, jeszcze go nie miałam w sumie nigdy na sobie, ale zostawiłam go, ponieważ mama sama kupiła mi te rzeczy i dopiero przymierzałam je w domu. Bo jeszcze mama mi kupiła taki szary sweterek był, mówię Wam o tym, bo może ktoś woli szary niż granatowy. I ten sweterek kosztował trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt. On jest taki rozpinany. Na auli u nas jest strasznie zimno, więc jak pisałam te egzaminy próbne w grudniu, to musiałam mieć jakiś sweter na, wiesz, na koszulę i tak dalej. I miałam problem z tym. A teraz już nie będę miała. W sumie jak będzie kwiecień, to nie będzie już tak zimno jak w grudniu. Ale jakby co, to też mam taki, na pewno mi się przyda później. I właśnie ostatnia rzecz, jeśli chodzi o takie bardziej wizytowe rzeczy, jest to taka spódniczka z H and M-u, z grubego aksamitu. Jest ona również zapinana na taki zamek jak ta poprzednia musztardowa. Ten zameczek to zawieszka od zamka jest z takimi diamencikami jakby, mm, kryształkami, coś w tym stylu. Fajnie to wygląda, bardzo mi się ona podoba, kosztowała osiemdziesiąt albo dziewięćdziesiąt złotych, to już była droga, ale na swoją cenę jest naprawdę porządna i śmiało możecie kupić tą spódniczkę, jeśli będziecie w H and M i jeśli ona nadal będzie. Tą rzecz, którą Wam za chwilę pokażę, mogliście widzieć w filmie, w którym pokazywałam, co dostałam na moje urodziny. Jeśli nie oglądaliście, to tutaj pojawi Wam się link do tego filmu. E, Miałam na sobie taką obcisłą, bordową sukienkę, taką dresową. E, Ona kosztowała trzydzieści złotych w Croppie, ja znalazłam ją właśnie na przecenie. Jest ona w rozmiarze M. Na ściągaczach ma taki sam motyw jak tutaj przy dekolcie. Jest ona taka długa, bo sięga chyba do połowy łydek, albo może troszkę krótsza jest, ale właśnie tej mniej więcej długości. Bardzo mi się ona podoba, fajnie to wygląda, bo normalnie ten bordowy materiał, ten kolor jest dość ciemny, a dzięki tym paseczkom właśnie y, twarz nie wydaje się taka przyblakła, tylko taka bardziej wesoła, <laughs> promienna i tak dalej. Nie wiem, jak mam to wytłumaczyć, ale fajnie to wygląda.
No i mm, zakończenie jest takie zwykłe, nie ma właśnie tego. Szkoda, bo może fajnie to by wyglądało, ale y, to mi akurat nie przeszkadza, więc taka sukienka, a przedtem nie wiem ile kosztowała, nie sprawdziłam niestety, więc yy, przykro mi. Mm, a ostatnio w Lidlu yy, kupiłam spodnie z firmy Esmara. Są to yy, High Waist Super Skinny Fit. Tak się one prezentują, są z wysokim stanem. No i ogólnie to jakość ich nie jest naprawdę spoko. Nie wiem czemu ludzie, niektórzy na przykład na TikToku pytają się, yy, czy kupujecie yy, ubrania w Lidlu i czy to jest dla Was obciach i tak dalej. Yy, czasami rzeczy z Lidla nie wydają się, jakby to były z Lidla, tylko jakieś takie bardziej lepsze jakościowo. Czasami wydaje się, że te ubrania z Lidla są lepsze na przykład niż z takich sieciówek C and A, C and A, Sinsay i tak dalej. Więc moim zdaniem sklep, w którym się kupuje, nie ma znaczenia zbytnio. Trzeba patrzeć na jakość wykonania, na materiał, a nie sugerować się firmą i tak dalej. Więc ja się nie sugerowałam tym, tylko jak zobaczyłam w gazetce Lidla, że są takie fajne spodnie, to właśnie je kupiłyśmy i one kosztowały czterdzieści cztery dziewięćdziesiąt, więc tak się one prezentują. Nie umiem Wam ich w sumie pokazać. Mam nadzieję, że chociaż troszkę Wam je pokazuję, więc yy, tak jak Wam przedtem wspomniałam, warto patrzeć na jakość wykonania i materiał, a nie na firmę, z jakiej się tam daną rzecz kupuje. I już przechodzimy do ostatnich rzeczy, takich bardziej kosmetycznych. Zacznę od dwóch opasek. Jedna z nich jest z firmy marki Stride, ponieważ dostałam taką właśnie na urodziny, dostałam taką przesyłkę. Jest ona taka z arbuzami. Idealnie się sprawuje właśnie do makijażu, jeśli chcemy chwycić sobie włosy, żeby nie latały nam po całej twarzy. To właśnie to jest coś idealnego. Fajne są wzory w sumie, więc czemu nie? Bardzo mi się to podoba, ale przed urodzinami kupiłam taką opaskę z Douglasa. Dużo osób właśnie miało taką opaskę, byłam ciekawa, czy będzie mi się sprawdzała. Kosztowała dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt, więc naprawdę super mi się sprawuje, tak samo jak ta. Jeśli chodzi o kosmetyki, to kupiłam ten krem, który Wam już ostatnio pokazywałam, ale również ostatnio udało mi się kupić ten na noc, bo to jest ten na dzień, który Wam już pokazywałam w dwóch filmach, a ten, ten właśnie kremek jeszcze Wam nie pokazywałam. Troszkę mniej mi się podoba zapach tego kremu na noc, ale również ma spoko działanie i jestem naprawdę z tych kremów naprawdę zadowolona, a jeden kosztuje osiem około złotych dziewięć, więc to nie jest zbyt dużo, a naprawdę fajne są w użytku, więc naprawdę Wam je polecam. A jeśli nie widzieliście poprzednich filmów, to są to kremy takie rosyjskie, naturalne, więc dlatego zachwalam je i tak dalej, ponieważ ja mam suchą skórę, yy, wrażliwą i tak dalej i nie mogę zbytnio wszystkimi kremami się yy, robić, smarować, bo wychodzi mi uczulenie, więc takie kremy są naprawdę spoko, a na, jak na swoją cenę to naprawdę są naprawdę, naprawdę bardzo w porządku.
Y, jeszcze przechodząc do takich bardziej rzeczy nawilżających, to kupiłam serum z Wibo Unicorn's Tears i to jest Face and Lip Primer. Super mi się to sprawuje, y, więc naprawdę polecam Wam y, to serum. Bardzo ładnie pachnie, takim jakby olejkiem migdałowym do wypieków. Nie wiem, czemu tak mi się kojarzy, ale tak mi się kojarzy. Fajną ma formułę, fajnie się wchłania, więc coś takiego mogę Wam serdecznie polecić. I ostatnio to kupiłam właśnie na przecenie w Rossmannie, więc się jeszcze bardziej ucieszyłam, jak y, zobaczyłam, że jest to na promocji. I właśnie to serum kupiłam za czternaście około złotych piętnaście, y, bo normalnie kosztuje dwadzieścia dwa czy dwadzieścia jeden, a kupiłam je za czternaście około złotych, więc jestem naprawdę zadowolona. Jak jesteśmy jeszcze przy rzeczach z Rossmanna, to kupiłam taki płynny rozświetlacz z Lovely Make Me Highlight. Czaiłam się na ten produkt już od dłuższego czasu, więc no nie mogłam sobie na to pozwolić i tego nie wziąć. Kosztowało to dwanaście złotych. Fajnie to wygląda, jak się zmiesza ten produkt z podkładem, wtedy nasza twarz jest taka bardziej rozświetlona. Było jeszcze, to znaczy jak ja kupowałam, to oczywiście nie było innego koloru, tylko złoty, a właśnie się obawiałam, że ten złoty może troszkę pociemnieć podkład. I właśnie nie wiem, czy troszkę tego nie robi. Wolałam właśnie srebrny wziąć, ale nie było niestety, ale mm, szczerze to aż tak tego nie widać. Fajne to jest tak naprawdę to rozświetlenie, więc jeśli ktoś się obawia, że może być za ciemno, to po prostu trzeba mniej kropelek dodać właśnie tego um, rozświetlacza do podkładu, żeby ten efekt takiego bardziej przyciemnienia nie był widoczny aż tak. No, ale jestem naprawdę zadowolona z tego produktu. I już ostatnia rzecz. Mama ostatnio kupiła taką kabukę, taki mini pędzelek, nie wiem, czy to się chyba tak to nazywa. Jeśli źle coś powiedziałam, jakoś przekręciłam literkę, to z góry Was przepraszam, możecie mnie poprawić w komentarzu, ale wydaje mi się, że to jest kabuka. I to jest taki mini pędzelek, taki duży do na przykład wklepywania podkładu, podkładu tej pudru, jak jesteśmy poza domem, do torebki idealny, mięciutki jest i jest to pędzelek z Lidla Mio Mare. Bardzo fajny, włosie syntetyczne, kosztowało to około osiem złotych. I tak, to wszystko w dzisiejszym odcinku. Wszystkie rzeczy już Wam pokazałam, więc wydaje mi się, że pora się z Wami pożegnać. Koniecznie wpadajcie na moje wszystkie media społecznościowe, które macie napisane na dole w opisie. Zostawcie subka oraz dzwoneczek, aby być powiadomiony o moich nowych filmikach. Udostępnijcie ten film znajomym, jeśli filmik Wam się spodobał. Buziaczki, łapka w górze i do zobaczenia już w kolejnym filmie. Pa!